Dobra, cześć, ja teraz dzisiaj będziemy nagrywać, będę grać rankedy z moim kolegą i gramy, wbijamy Godzillę. Na tym filmie się na pewno tego nie uda, ale postaram się powklejać części. Będę w trakcie montowania tego filmu, nie wiem, kiedy wejdzie. Albo dobra, będą różne części, nie będzie to w jednym filmie. Dobra. No, proszę o subskrypcję i lajka, czy chcesz coś dodać?
No, subskrybujcie. No i lajkajcie.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, mi wszystko jedno, można gdzieś też. O, klatka się.
A i proszę państwa, mnie dzisiaj...
5 minut i możemy już.
No kto mi dzwoni na tego DC? Nie odbieram, nie chce mi się. Potrącę go.
Ajajaj.
Co, musisz skończyć?
Ja się nie spodziewałem, że on broń ma.
Pomocy!
Nie.
Idziemy tam, bo potrzebuję tego.
Masz najbliższą ten.
Złap duszka powietrza. Wsadź go do wody. Dobra, jak to się od Pipa Pitula magia. Teraz ja pootwieram te skrzynki.
Ło! Ło!
No proszę państwa, tego się nie spodziewałem.
Te trzy bandaże i coś koło siebie i to. Tak?
Dar wiatru.
Się
I co mi to da? Z wyposażeniem kilofem poruszasz się szybciej. No to Sigma. Ale ja potrzebuję jeszcze raz takiego ducha. Duszka potrzebujecie. Dobra, czekaj, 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 czekaj i wsiadaj na motor. To jest głupi pomysł. <laughs>
XD.
A nie, to dobra, to jednak był mądry pomysł. I uwaga, uwaga, robimy backflipa!
O!
Ale Sigma. Co to?
Tam to mocno.
275 dostał bot.
Dobra, nie mają łopony.
Leży. A ja bota zabiłem jak coś.
Dead jeden z dead. On był solo. No wysiadaj z tego motoru. No ja! O. Co jest? Aha. A w sumie mi się nie przyda to. On serio nie miał ammo do pompy?
Też?
<gasps> Pompa! O! Pomocy!
Ja muszę już jechać. Weźcie najlepsze bronie, bo ja już muszę jechać.
Serio?
No kurde, no nie spodziewałem się, że... Dam ci wszystko.
<laughs> Proszę Państwa, tu się dzieje historia. On umiera! On umiera! Wiem, że ta korona 500 metrów to pułapka, ale jadę tam. Ale nie wiem, czy zdążę. Pokonaj dystans w powietrzu pojazdem. XD, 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 XD. No co to jest? Dobra, nie chce mi się, do widzenia, proszę Państwa. Nie no, żartuję. No tak to wygląda. Tak to wygląda, gdy kolega wyjdzie. Dobra, no 10 lajków. Nagrywam, co jest niemożliwe oczywiście.
Małwari.
Aha. Nagrywam film z Valoranta i kolejny kolega do mnie dołączył. Halo?
Siema.
Nagrywam film.
Sigma. Mogę dołączyć czy nie?
No. Zmieniam skina.
A to jest jakieś dobre.
No, jak wydałem na to 300 zł, no to musi być dobre. No. I przez wszystkie filmy, oprócz ten ostatni, co nagrałem, to nie umiałem wycinać. Więc nie było cięć.
Czekaj, bo ja cię zapomniałem zasubować.
Co? To zrób to na filmie lepiej.
Leć to.
Zrób to lepiej na filmie.
Dobra. Z, E, U, S, O.
Milion. Zeusomelon Game. 24 suby to.
No.
To już 25.
I nie wiem, czy to zrobić, ale chyba się podejmę tego wyzwania. Na 50 subów. To trochę pewnie potrwa, ale na 50 subów. Jakbym zapomniał, to przypomnieć mi. Jak będę mieć 50 subów.
No dobra.
W komentarzach też proszę napisać. Jakbym zapomniał, robię live'a.
Live.
Live.
A to nie jest od 1000 przypadkowo.
Nie.
Czy to na TikToku?
To pewnie na TikToku ci się pomyliło. Bo ja dzisiaj coś tam kliknąłem w live'a.
Dobra.
I mogę. Nic mi nie piszę, po prostu czy teraz, czy później. Ja kliknąłem później, bo nie umiem wyjść. Ale...
Dobra, do kraka ma.
Dobra, ale się da. Nie trzeba mieć jakiegoś 1000 subów. Mam zeza.
Nie wiem, a to żeby mieć kod twórczy, trzeba mieć 1000.
No pewnie tak.
Leży. Skąd? To ja.
Ha, to my się nie bijemy?
Nie wiem, jak chcesz. Ło.
No dobra. To nara. Aha, on się chyba rozłączył. Dobra, to my się nie bijemy z nim. To teraz będzie koniec tego cięcia, albo po prostu dobra. No, rozłączył się już, nieważne. Bo mi zadzwoniło ucho.
Ło, cholera. Cięcie w CapCucie jest łatwe bardzo.
Co?
Cięcie jest łatwe w CapCucie.
Ale ja się nauczyłem.
No,
A w CapCucie nie mogę takich dużych plików edytować.
no spoko. A ile
16 minut max. Ale to już trwa 18.
tam te twoje filmy trwają mniej więcej?
No nie, jeden tam trwał 16, jeden trwa 37, bo nie umiałem jeszcze wtedy wycinać.
Dobra.
Jeden trwał 34 minuty, ale go wyedytowałem, że trwa 22.
Sigma.
Bo się nauczyłem już, ten co ostatnio nagrałem, to trwał normalnie 34 minuty.
Dobra, to cię za chwilę na drugim koncie zapsuję.
No ja cię skąd to? Oła, ale mnie wszystko boli.
Chłop się nazywa Met61. Ło.
Ło. O tu. Masz jakąś miesięczną subskrypcję, czy ogólnie raz płacisz na zawsze?
No, wykupiłem sobie na rok za 300 zł.
A. Czyli subskrypcję masz.
Chciałem na miesiąc, ale tata powiedział, że się nie opłaca. I nie wiedziałem, czy to kupić, więc tata sam zdecydował, ponieważ jak mówiłem, że chcę na miesiąc, to mówił, że mi się spodoba i że będzie trzeba potem wydać ponad 300 zł. A jak mówiłem, że te za 300, to że mi się znudzi tego. No a potem mówili mi coś tam, że mam być zdecydowany. Nie rozumiem tego.
Taka.
O, jakiś spocony skinek. On też jest spocony, ale jest bardziej. 49.
Bro.
Nie no, co to jest, że ja... Dobra, nieważne.
Cześć, że jakiś chłop ma pół minuty czas reakcji.
Co? Pół minuty czas reakcji.
Dosłownie, chłopa zaatakowałem. On się dalej strzela. Walłem go z kilofa, dalej się tam strzela.
O, zrobiłem. No zabiję cię zaraz.
Ło, chłopie, dobra.
Zaraz.
Leży.
No co? Ja chyba trafiłem na tego chłopa, bo ja go strzeliłem, a on dalej wali w innego. A on był...
To jest ten taki Eminem, 1,61 m. To był on?
Ja takiego czarnego, nie wiem, czarnego z białymi, z niebieskimi gałami. O! Ej, taki Midas, on ma 10-sekundowe opóźnienie, nie? Strzeliłem, stał z 5 sekund i dopiero się dopiero ruszył.
A. Ło, chłopie, chciałem jakiegoś chłopa wlecieć i się okazało, że sam się skolapsowałem.
O! Sydney Door! Głowa mnie boli. Dlaczego akurat jak nagrywam, musi mi głowa boleć?
I don't know. Ło. To jest ty, to jest jakiś
A co? Co się stało?
chłop z drzwiami.
Daszek? Dobra. No i zginąłem. Cześć, że się z chłopem bije. Nagle chłop na third party wbija się spamiąc.
Aha.
Wbij. O, ten Skarnet to Skarnet.
Stoję sobie.
Samo chłopa 5 sekund i on dalej nie zareagował.
Tańczę sobie. Jakiegoś chłopa.
W sumie już zareagował.
Daję snajpę.
Uciekł.
Lub nie daję snajpy. A on mnie zabija. Lecz Andrzejowi Dudowi postrzelę Gungan Duganda.
Leży.
Gonga mu walnę. Celujesz we mnie? To ci takiego gonga dam.
Dobra, leży. Z kim się bijesz?
Tym takim spoceńcem.
Nick.
I QLS Alex, którego właśnie zaciupnąłem. Dobra, wbijam 3070 fragów i z tej okazji kończę odcinek. Musi to być ten typo. Ten spocuszek. Spocuszek 2.0.
Ale mnie zlagowało.
Aha. Ten spocuszek 2.0 będzie moim 3070 fragiem.
I to tak mocno.
Z tej okazji Co?
Skąd ty masz tyle fragów? Skąd ty masz tyle fragów?
Dobra.
Ej, to ja.
Dobra! Dobra, kończymy film. Nara. Proszę o suba i lajka. Bo nie wiem co, ale proszę o suba i lajka.